No, także jak już powiedziałem wcześniej, wspomnę jeszcze raz o bobrach. Przede wszystkim bobry. Bobry nagrzuciły tutaj, cały teren nam zalały. No i a poza tym chciałem jeszcze powiedzieć na temat C P K. C P K musimy, jak tu mówiłem wcześniej, musimy zlikwidować, zlikwidować C P K jak najszybciej. Przede wszystkim dlatego musimy zlikwidować C P K, ponieważ no, Niemcy na tym nie, nie skorzystają. A jak wiemy, to co niemieckie jest najlepsze. Także no, musimy zlikwidować C P K, ale no to swoją drogą, a tak jak już przejdźmy też do konkretów, a jak mówię o konkretach, to musimy zlikwidować elektrownię atomową, ale raczej zalążki powstania tej elektrowni, bo, no bo to, bo to będzie zbyt tani prąd dla Polaków dzięki temu, a jak wiemy, Polacy muszą zapierdalać jak najdłużej i jak najwięcej, bo wtedy, jak Polak zapierdala, to jest, no, no jest, jak to powiedzieć, jest dobrym Polakiem. Tak, jest uległym, dobrym Polakiem i robi dla Niemca. Przede wszystkim. No, to wszyscy się zgadzamy. No, a z tą powodzią to było tak, że te, te bobry na, naszwądziły, no i tam te kłody po prostu nastawiały i o, i woda tak poleciała, jak widzieliście. Dlatego teraz y, musimy wystrzelać wszystkie bobry. Y, począwszy od, y, od Białegostoku do, do Poznania aż y, jak kończąc. Tak, no i wprowadzamy likwidację bobrów w całym kraju. Ogłaszam to dnia jutrzejszego. Także no, możecie być Państwo spokojni, że po powodzi nie będzie, ponieważ bobry zostaną wystrzelane.
Będzie dobrze, panie Bobrze. Pan poseł Fogiel, coś nie tak z tym, co powiedział premier Donald Tusk?
Nie no, wie pan...
Pan się nie cieszy z tego, że bobry zostaną uratowane?
Wie pan, śmieszny wierszyk, bardzo zabawny, o bobrze. Ja tylko się zastanawiam, czy ci wszyscy ludzie, którym zmyło domy, zmyło dobytek, ci, którym, którzy stracili bliskich w powodzi, czy im jest tak do śmiechu, jak słyszą premiera, który opowiada tego typu historie i po prostu...
No po prostu w pewnym momencie był wyluzowany. Co w tym złego?
No, wie pan, wydaje mi się, że premier, który jeszcze trzynastego września uspokajał niezgodnie z prawdą nastroje, mówił, że prognozy nie są przesadnie alarmujące, a już wiedział od dziesiątego, od jedenastego, od dwunastego i od Czechów, i od naszego I M G W, i od... miał informacje z Unii Europejskiej, z systemu Copernicus, wiedział, że idzie wielka woda, no to chyba nie ma specjalnie powodów do tego, żeby być wyluzowanym. I jeszcze jedna rzecz, pokazująca, że premier po raz kolejny próbuje w ogóle zwekslować uwagę na e, jakieś inne sprawy. Wa- zabezpieczenia przeciw, bo, przeciwbobrowe na wałach są od lat. Rzeczywiście
Tylko wałów nie było.
No nie, ale nie, no nie.
dwa tysiące dziesiątym
Tylko właśnie chodzi o to, że wałów nie zrobiliście.
Panie redaktorze, można?
Zabezpieczała ich siatkami.
Sekundę.
w dwa tysiące